Witam. A oto nasz olej, który właśnie wszedł do produkcji. To jest pierwszy etap. Ze skrzyni wrzucony w ten oto pojemnik. Następnie przechodzi dalej. Oto brat mojego męża. Przechodzi dalej. Kolejny etap to jest odseparowanie liści od oliwek. Tak jak widać, liści jest dużo. Później to wszystko jest wywożone. Tak wygląda, prawda, to urządzenie. Oliwki następnie odseparowane przechodzą do kolejnej maszyny, która znajduje się w środku. Przechodzimy dalej. Tak, tutaj rolnicy z Corleone, którzy również czekają na swoją partię, na swoją godzinę, bo wszystkie zamówienia są realizowane na godzinę. Tak jak widać, tutaj są numery na tych skrzyniach. Także każdy rolnik ma określony numer i na określoną godzinę się umawiają. Te oliwki są bardzo ładne, bardzo dobrze przebrane. Jest kilka rodzajów oliwek tutaj na Sycylii i mają wyjątkowy smak. Jest to uwzględnione oczywiście klimatem śródziemnomorskim. Tak jak widać, oliwki są różne. Często robi się takie mieszanki, żeby olej miał swoisty smak. Z tych oliwek wychodzi przewspaniały olej. Wspaniały. Dobrze, przechodzimy dalej. Kolejny etap. Oliwki odseparowane trafiają do tego kolejnego pojemnika, z którego następnie pojemnik musi się napełnić, dlatego kolejna maszyna stanęła. Kolejny etap to jest właśnie przejście do... O, ruszyła pięknie.
Ruszyło i idziemy się myć. Czyli oliwki właśnie się płuczą. Tutaj kolejne płukanie. Tego mycia jest dosyć dużo. Także pięknie się myją oliweczki. Przechodzą dalej. Oliwki umyte, następnie wędrują tym oto tunelem. Tak jak widać, widać ruch. W środku coś się dzieje. Idziemy dalej. No i trafiamy na kolejny etap. Tych etapów tutaj jest 6, bo jest 6 takich pojemników, które roztuszają oliwki. Ten pierwszy etap to jest właśnie tutaj. Rozduszone są na większe kawałki. Kolejny etap, już kawałeczki są mniejsze. Trzeci etap, jeszcze mniejsze. Urządzenie jest ciepłe, ale to dlatego, że potrzebna jest woda podgrzana do 40 stopni, żeby oddzielić tłuszcz od całej reszty, bo wiadomo, oliwki to jest tłuszcz. Czwarty etap, piąty etap, pięknie, tutaj już jest coraz bardziej, kawałeczki są coraz mniejsze. Szósty etap, czyli już ten praktycznie końcowy etap mielenia. Wszystko jest zmechanizowane, skomputeryzowane. Urządzenie, które rejestruje każdy z etapów. Wskaźniki, oczywiście nie znam się na tym. A następnie tą oto rurą olej przechodzi do kolejnego urządzenia. Coś tu się dzieje w tym urządzeniu. <laughs> Na pewno kolejny etap, który przechodzi olej.
Rureczkami wędruje już do ostatniego baniaka, a następnie widzimy piękny, zielony olej gotowy do spożycia. Żadnych dodatków, żadnej chemii. Rolnicy przeważnie napełniają w plastikowe baniaki, chociaż w plastikach nie przechowuje się dobrze. Później najlepiej przelać do jakiegoś baniaka szklanego lub odpowiedniego baniaka, który też tutaj w Oleificio sprzedają. Jak rolnik przywozi oliwki, to są one ważone skrupulatnie. To jest właśnie waga, która pokazuje 29,5 plus 32,5. No, to waży ile? Coś około 60. Mój małżonek czeka też na porcję naszej oliwy. Ciąg dalszy nastąpi.